Mam na imię Lena i pokażę Ci, jak przygotować tortille z indykiem. Najpierw pokrój w drobną kostkę 400 g sznycli z indyka i przypraw je ulubioną mieszanką do przypraw. Ja użyłam akurat tej do grilla. Następnie dodałam jedną łyżkę oleju, założyłam rękawiczkę i wszystko razem ze sobą wymieszałam. Dzięki rękawiczce mam cały czas czyste dłonie i nie są zabarwione od przypraw. Następnie przygotowałam warzywa. Pokroiłam dwie papryki, najpierw wzdłuż, później w poprzek, tak żeby były dosyć duże kawałki i obrałam dwie cebule. Cebulę kroję na drobne piórka. Kiedy warzywa są już pokrojone, wykładam je na dobrze rozgrzaną patelnię z odrobiną oleju. Smażę je tak przez 15, a nawet 20 minut. Następnie smażę doprawione wcześniej mięso indycze. Po około 10 minutach będzie gotowe i aromatyczne. Przygotowuję guacamole, to jest jedno awokado, pęczek kolendry i odrobina soku z limonki i soli. Wszystko razem ze sobą dobrze mieszam. Na placek tortilli najpierw wykładam guacamole. Rozprowadzam dobrze, aż po same brzegi. Następnie na sam środek wykładam dwie łyżki warzyw, papryki i cebuli. Przedostatnim krokiem jest mięso indycze, też wykładam około 2 łyżek i w końcu całość posypuję serem cheddar. Zawijam tortillę najpierw od spodu, później po bokach i całość wkładam do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni na około 5 minut, tak żeby ser cheddar się roztopił. Gotowe! Mam nadzieję, że przetestujesz ten przepis w swojej kuchni i dasz znać, jak Ci smakowało.